Mamy coś bardzo przyjemnego na początek tego tygodnia.
Do Państwa.
Pokazywaliśmy Państwu masaż. Był masaż dłoni, stóp, karku i jeszcze pan Andrzej zostawił takie urządzenie. I to jest podobno, znaczy nie podobno, sprawdzałam. Po prostu rozkosz, naprawdę.
Potwierdzam.
Prościuteńka zupełnie rzecz. Jak co czujesz, Rafał?
Mrowienie, które rozchodzi się od głowy, aż gdzieś tam do stóp, na sam dół.
Bardzo relaksując.
Ale to jest kapitalna rzecz, naprawdę.
Bo my dzisiaj mówimy o tym, że jest dzień odpoczynku dla zszarganych nerwów, więc takie proste czynności bardzo, bardzo pomagają. Proszę się zaopatrzyć w coś.
Kończysz?
No, mogę dalej, tylko że gość już czeka zasadniczo. To ja będę <laughs> cię masować, a ja...
Masuj. Ale ja nie jestem w stanie prowadzić rozmowy, tyle ci powiem teraz.
Nie jesteś.
Nie, to w ogóle.
No to czekaj, żeby cię do równowagi, do pionu, do takiej...
<clears throat> Rozluźniam. Rozluźniam. A cóż to za narzędzia tortur masz, kochana?
A to narzędzie tortur... A to do czego może być, ha?
My wiemy, do czego to jest, natomiast państwo pewnie mieliby problem, żeby odpowiedzieć, do czego to może służyć.
A to, tak, to my mówimy.
To my mówimy, to...
To są takie szczypce szklarskie.
Hutnicze.
Tak.
Hutnicze.
Maciej Rafalski, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Czyli jak powiemy, że twórca szkła artystycznego, to nie przesadzimy, prawda?
Nie, no proszę zobaczyć. Takie, o, to wszystko tutaj.
Zresztą to próbka talentu Maćka jest właśnie tutaj przed nami.
Dobra, prezentujemy w klasyczny sposób.
I aniołki, i dynie, i flaszki wszelakie także.
Ale to, co ciekawe, tak, ale to właśnie nasza róża wylądowała w pana wazoniku, ale to czym pan nas zachwycił, to także proces twórczy, bo można zobaczyć, jak pan tworzy, jak pan wytapia te piękne wyroby szklane w swojej pracowni i to wszystko w sercu Warszawy, prawda?
Do zacnych trunków jesiennych. <laughs> Dokładnie tak, na Grójeckiej, na Ochocie, w sercu Ochoty tak naprawdę. Tak. Prowadzę pracownię szkła, zajmuję się właśnie szkłem hutniczym, czyli formowanym ręcznie, jak i też formowanym metodą fusingu.
Jaką metodą?
Fusingu to jest jakby, tak, jest to taka nowsza.
Fusing. Nie confusing.
Nie mylić z confusing. <laughs>
Także zapraszam do pracowni na Grójeckiej. No tak jak widać.
No, ale ktoś mógł powiedzieć, no ładna ta szklanka, tylko jakaś taka krzywa.
A właśnie, o to mi chodzi. Staram się właśnie...
Normalne szklanki to robią inni.
Dokładnie, normalne szklanki robią inni. Ja robię trochę takie bardziej organiczne, pokrzywione. One mają coś w sobie, twierdzę, że no, są no, niekonwencjonalne, trochę bardziej
Kapitalnie się na nich załamuje światło na
Ja tutaj wleję sobie
To jest
przykład.
kawę, sobie do niej wleję, o, i wypijemy
jedno. Druga sprawa też świetnie się trzyma.
I świetnie się trzyma.
resztkę kawy. Nie, naprawdę, wiesz, wygodne, bo są takie na palce, takie...
O, dobra. Pasuje do dłoni, zdecydowanie.
Chociaż mają ten sam charakter, jednakże każda różni się od siebie, prawda? Więc jest to na pewno...
Tak. Ale też można cały zestaw do innych napoi pana zamówić.
Ależ oczywiście, jak najbardziej.
Natomiast mnie się bardzo spodobał ten wazonik, o, bo on właśnie jest nieregularny, a jednakowoż pękaty i taki bardzo nawiązujący do klasyku.
Nie ma drugiego takiego.
No i dzióbek ma, że można z niego nalewać wodę, tak?
A można też, tak naprawdę to jest ważne, ale może też być jako zwykły dzbanek.
To są bardzo oryginalne rzeczy, bo drugiego takiego nie ma. Po prostu. To nie jest z taśmy produkcyjne.
Nie, nie, absolutnie.
To jest tutaj, co zagra tutaj, prawda?
Absolutnie. Tak, dokładnie.
Jeszcze pokażę Państwu misę. No misę wypełniliśmy już owocami, ale spójrzcie na jej w ogóle strukturę i na piękny kolor, bo ona się mieni na taki wrzosowy, fioletowy kolor. Nie wiem, czy Państwo widzą, bo przykryłam ją śliwkami <laughs> zasadniczo.
To jest właśnie szkło wykonane metodą fusingu, czyli właśnie ta druga metoda wykonywania wyrobów szklanych.
Tak.
Jeszcze warto zwrócić uwagę także na barwy. Szkło może mieć każdą barwę właściwie, jaką sobie wymyślisz, prawda?
Właśnie spójrz, jakie to jest piękne, jak to pięknie odbija światło. I właśnie jest takie wrzosowe lekko.
Na jesień.
Robisz rzeczy, które nie są wielkie gabarytowo, takie, które przyniosłeś tutaj, ale robisz też rzeczy, które są gigantycznych rozmiarów. Co największego zrobiłeś na przykład?
Potężny. Było wiele takich elementów.
Jest taki element w Paryżu, wieża Eiffla się nazywa.
<laughs> Aż tak wielkich to nie.
Aż tak duże nie.
Aczkolwiek były elewacje szklane, były duże przeszklenia, mozaiki, tak, fontanny szklane, także tego typu rzeczy jak najbardziej.
Ale jak duże? Taka fontanna, jak duże?
O,
Jak di Trevi na przykład.
no powiedzmy 15 metrów kwadratowych, tak.
To potężne.
Tak, potężne. One były złożone tak, wszystko w pracowni.
I to wszystko w pracowni swojej?
Pracownia jest niewielka, aczkolwiek daje dużo możliwości.
Pracownia niewielka, ale gorąca. Ja tam nawet miałem przyjemność zajrzeć i widzieć Maćka przy pracy. Ma piec, w którym jaka temperatura jest utrzymywana?
1280 stopni to jest temperatura wyrobowa, w nocy jest troszkę wyższa z uwagi na proces klarowania szkła i wytapiania.
Nie, chłodek taki.
Tak?
A w ogóle z czego się robi szkło?
Ja ogólnie wykonuję szkło właśnie przetapiam stłuczkę szklaną, tak? Czyli jakby to jest taki typowy recycling, bo szkło jest najlepszym materiałem chyba do recyklingu, nie ma lepszego, można je przetwarzać praktycznie w nieskończoność.
Tak. Tak.
Ono trochę ubożeje, ale można je jakby tam wzbogacić, podrasować, że tak powiem, tak.
Podrasować.
Także wytapiam je ze stłuczki, czyli dobrego szkła jakościowo, które kupuję bądź też ludzie mi przynoszą.
No właśnie, skąd ty je bierzesz? Ze stłuczek?
Są firmy, to prawie,
<laughs> Ze stłuczek.
Te butelki, tak?
no i są firmy, które handlują po prostu taką stłuczką szklaną, są to butelki, nie wiem, od piwa, od wina, od perfum.
Po prostu, tak?
Ja stosuję właśnie do perfum, one są troszkę lepszej jakości, są bardziej klarowne, ale ogólnie szkło się robi z piasku. Piasek, tak, piasek, boraks, antymon, soda, w zależności jaki rodzaj chcemy szkła uzyskać.
No właśnie. Piasek i co jeszcze?
To wszystko, to, o czym mówię, to są topniki, czyli obniżające temperaturę topnienia szkła. Chodzi o to, żeby to szkło nie wytapiało nam się w temperaturze 1800 stopni, bo taką trudno uzyskać i też trudno utrzymać taką masę w odpowiednim tyglu, powiedzmy. Dlatego obniża się tę temperaturę poprzez topniki. Tak samo nie wiem, czy Państwo znają lutowanie metali, tak? Do cyny dodaje się też kalafonię, aby obniżyć jej temperaturę topnienia, tak? Tak samo i ze szkłem.
Dobry jest, nie?
Kalafonię, tak. Pamiętam, miałam w domu kalafonię. Tato jak lutował coś, to zawsze dokładał, rzeczywiście.
Tak jest. Tak, tak, czy kwas się stosuje i tak dalej, także
Tak, tak, tak.
A Maciek, jeszcze powiem ci, że wszystkie narzędzia, jakimi operuję, a nie wiem ile ich jest, ale dużo, to wykonał sam.
sporo.
Czyli kowalem też pan jest.
Własnego losu głównie, tak.
To własnego losu, tak. Tak, powiedzmy, kowalem może nie, zajmuję się tym bardziej hobbystycznie, w sensie no, nie ma możliwości kupienia takich narzędzi, gdzieś tam pojechać do marketu budowlanego, poproszę koszyk takich narzędzi, wychodzimy, płacimy kartą i jest.
No tak.
Niestety te narzędzia w większości trzeba wykonać samemu, a często są to narzędzia, które trzeba wykonać do specyficznej pracy, tak? Potrzebujemy zrobić jakiś konkretny produkt i do tego potrzebujemy konkretne narzędzie. Dlatego i na przykład, nie wiem, powiedzmy takie kleszcze hutnicze, czy takie pensety, albo powyginane.
Penseta. Proszę pokazać.
To jest taka penseta.
To jest penseta.
Brwi tym nie wyrwiemy.
Nożyczki do manikiuru, prawda?
Tak.
To jest penseta, proszę.
Szklanego.
Ale to ładnie podpisane wszystko jest jeszcze, tak.
Zdarzało się, że ktoś powynosił mi z pracowni <laughs> jakieś
Czyli to
A, okej.
narzędzia, więc
są dobre narzędzia, to są dobre narzędzia.
To jest pensetka.
tak. Więc staram się podpisywać.
A czy Polacy szukają takich oryginalnych form, czy tak?
Jak najbardziej tak, tym bardziej unikatowych na tym stopniu, jaki ja proponuję, tak. No, nie ma Identycznych rzeczy. Jeżeli nawet mają ten sam charakter, tak jak wspomniałem, one są zawsze inne, zawsze mają inną pojemność, troszkę są przekrzywione, mają trochę inny kształt. Powiedzmy, mamy też tutaj karafkę, powiedzmy, z pęcherzami, ale drugiej takiej nie będzie, tak? Ona będzie troszkę wyższa,
Ja nawet wydaje mi się, że zasadne jest pytanie, czy ty potrafiłbyś zrobić dwie takie same rzeczy.
<laughs> No właśnie.
<laughs> No właśnie, nie wiadomo, no.
A skąd się wzięła w ogóle ta pasja? No taki nietypowy zawód.
Skąd się wzięła pasja?
Na palcach jednej ręki można policzyć ludzi, którzy tym się zajmują.
Nietypowy. Tak, właściwie hutników takich typowych starej daty, powiedzmy starej szkoły hutników w Polsce jest niewielu. Z uwagi na to, że tak naprawdę jest niewiele szkół, które tego uczą, tak? Skąd powstała pasja? Mój ojciec kiedyś miał hutę szkła, dosyć sporą. Ja miałem wtedy 5 lat, czy może 6. Wracając z przedszkola, wolałem iść do ojca do huty i się szwendać, kolokwialnie mówiąc, między pracownikami, którzy tymi piszczelami wydmuchiwali szkło.
Ojciec szklarz.
No.
<laughs> Ojciec akurat wtedy ze szkłem nie miał więcej wspólnego, oprócz tego, że był prezesem.
Poza tym, że miał hutę, prawda?
Tak, dokładnie.
No nie, to nic tak, zupełnie.
Ale ja się uwielbiałem właśnie tam obracać między hutnikami, co nie było zbyt bezpieczne dla pięciolatka.
No tak, dla dziecka. Bo tam jednak temperatura wielka.
No jednak temperatura.
Ja byłam kiedyś w takiej hucie, to wygląda niesamowicie, bo ci mężczyźni są no, przy tych piecach i wszyscy mają takie, jak się nazywają te urządzenia do wydmuchiwania tego?
Tak. To są piszczele, są takie rurki stalowe, tak.
Piszczele. I właśnie wydmuchują i na oczach naszych się tworzą po prostu takie piękne formy.
Tak, jak na Grójeckiej 79.
To jest...
Maciek
A!
<laughs> Dokładnie.
też tak dmucha, właśnie.
To musimy zajrzeć do pana.
Dokładnie tak. No właśnie, zapraszam. Także gdzieś tam się między tymi pracownikami przepychałem. Ojciec stwierdził, że no to nie jest zbyt bezpieczne miejsce faktycznie dla takiego dziecka, więc trzeba jakąś nianię zorganizować.
No tak.
Ale jakoś nie odepchnął cię skutecznie, <laughs> jak widać.
Więc to... <laughs> Nie, ale starał się, powiem szczerze. Zorganizował nianię w postaci pana Henia, technologa szkła, który miał 70 lat, był dobrym hutnikiem i on faktycznie mnie oprowadzał po tej hucie, żeby sobie krzywdy sobie nie zrobić i też przy okazji uczył mnie nabierania szkła i tak dalej, rozdmuchiwania baniek.
Bezpiecznie.
Z tym, że no wiadomo, ja dorosłem, huta się zamknęła, później ojciec próbował jeszcze kilka hut stawiać na nogi, ale to zawsze kończyło się fiaskiem <laughs> niestety.
Ale to w ogóle to taki...
Ale tobie się udało.
Ale gdzieś tam w moim życiu
Na marginesie to w ogóle jest bardzo smutne, że Polska, która była naprawdę potentatem, jeżeli chodzi o huty szkła, że pozamykała takie swoje skarby w postaci i w ogóle tych fachowców przecież nie wykorzystuje się.
niestety jest to kwestia, no tak, kwestia przede wszystkim energetyczna, tak, no gaz, który głównie zasila huty szkła, jest no, coraz droższy, coraz droższy i to faktycznie później kilogram tego szkła był coraz droższy, to
Drogi, coraz droższy.
Mhm.
i zagraniczne rynki
No i weszły tak Chiny na rynki.
na przykład tak i też wyparły troszkę naszą produkcję.
Mówimy o tym, że jest coraz mniej takich miejsc. Natomiast ty prowadzisz warsztaty, czyli też starasz się zarażać tą pasją,
Tak i tak, na swoim koncie mamy już 4 osoby, chociaż trochę osób przeszło przez moje warsztaty, aczkolwiek 4 osoby tak konkretnie zajęły się szkłem.
które już robią w fachu.
Tak, naprawdę?
Tak, robią już właśnie tak. Jedna huta powstała w Berlinie, druga w Wielkiej Brytanii, dokładnie w Londynie i jeszcze dwie mniejsze w Polsce. Także bo przyjeżdżają do mnie naprawdę ludzie z całej
Wspaniale.
Ja na przykład słyszałem, że twórcy następnego odcinka Szklanej Pułapki mają się do ciebie zgłosić, wiesz, tak?
Europy.
Czyli czekaj na telefon, czekaj na telefon.
A myślałem, że...
Zadzwonią szybciej niż polscy lekarze do ciebie, wiesz?
A jeszcze chciałam dopytać o takie dwukolorowe piękne formy, bo tutaj
Tak.
Dynia.
mamy dynię, niech Państwo zobaczą, tu jest ciemny brąz, a tutaj taka czysta zieleń.
No powiedz, kto dynię zrobił. Powiedz, proszę bardzo.
Tak, a no właśnie, tutaj
No.
A kto? To ty?
kolega przechodził,
Rafał,
Z
trafił do...
no.
tragarzami przechodziłem.
Wszedłem i zrobiłem.
Tak, przychodził obok pracownik, mówi, co tu się dzieje? Wchodzi, przepraszam bardzo, co się dzieje?
No bo
A ja mówię,
Nie ma
gratulation.
zapraszam, robimy dynię na święta, więc tak.
problemu. Podstawa to jest dobry nauczyciel, pamiętaj. Dobry instruktor to jest podstawa.
Ale jak to się łączy dwa kolory?
Dostał,
To są...
zaraz powiem, a może właśnie kolega powie, <laughs> jak
To może kolega powie, no.
Nie no, kolory to akurat Maciek połączył, muszę ci powiedzieć.
to zrobił. <laughs> Tak naprawdę nabrałem szkło, wtedy się obtacza to w takim kolorze, takim pyle szklanym.
Ja zrobiłem resztę.
A, tyle,
Taki jak puder,
Tak, tak.
tak? Aha, ja myślałam, że to jest kolor
różnokolorowy jest.
Różne kolory.
szkła, musi taki być, nie.
Można też z masy nabierać się szkło. Ja pracuję na szkle bezbarwnym i dopiero powleka się różnymi kolorami.
Aha.
No i tutaj rozmuchuje się taką bańkę, wkłada do formy tak zwanego optyka, żeby zrobić te nacięcia. Potem przykleja się ten, że tak powiem, ten ogonek, tak?
Ten ogonek. No ślicznie.
My ją tam musimy zabrać do ciebie, żeby ona to zobaczyła, a nawet spróbowała zrobić sama.
Zabija. No, jak najbardziej.
Co ty na to?
Ja też coś bardzo bym chciała.
Żeby się do Maćka wybrać. Centrum Warszawy, no chodźcie.
No pewnie, to z ochotą przyjdę.
Z ochotą, bardzo.
<laughs> Ale tutaj, Rafał, jestem pełna podziwu. Takie fikuśne kształty i proszę, twoja dynia, twoja sprawa.
Także to jest już twoja dynia.
Moja dynia w tym, żebyśmy do Maćka razem trafili któregoś razu.
No dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Ja dziękuję.
Kończymy na to spotkanie z Maćkiem. Ja tutaj jeszcze tutaj będziemy łączyć przyjemności teraz.
A, dobrze.
To jest, proszę Państwa, nasz wspaniały masaż. Przypominamy, że dzisiaj dzień odpoczynku dla zszarganych nerwów, więc tutaj proszę sobie zadbać o siebie najbardziej, jak Wam się to uda.
Już zapomniałem, że moje były kiedykolwiek zszargane, powiem ci, po tym masażu, naprawdę.
<laughs> Czyli szybko działa.
Ja chyba pożyczę.
A bardzo proszę, proszę, ja chętnie
Bardzo proszę, Maciek. To ty się masuj,
To ja będę, chyba
tak.
a my jeszcze, tak, bardzo dobrze.
cały dzień będę z tym robił.
A my jeszcze do Karpacza zajrzymy na koniec i tam Państwa oczywiście zapraszamy.